Okej, coś tam słychać. Jakby ktoś się... O kurde ty!
No.
Siemano wszystkim, z tej strony Maxi, a dzisiaj zagramy sobie w Five Nights at Freddy's Security Breach DLC Ruin. Jest to już piąty odcinek. Bodajże. Dzisiaj ze mną jest?
Zuzia.
Tak, dokładnie tak, moja siostra po raz kolejny.
No, znowu jestem.
Bad Bear. Zły niedźwiedź. No i co? Właśnie, w ostatnim odcinku skończyliśmy tutaj i schodzimy wentami na dół. Gdzie żeśmy w normalnym, jak ta placówka jeszcze normalnie funkcjonowała, robili wojnę z tymi takimi droidami. Fazfind. Facefair? Co? Fazbear.
No właśnie chciałam powiedzieć, ale...
No, to możesz mnie poprawiać w razie czego. Bad Bear to już... A. I że nie chcą Frediego. Ciekawe dlaczego. Nie chcą Frediego. Chuj, chuj, ale rymy. Dobra, never mind. Ej, tutaj był ten pokój VIP-ów cały. Pamiętam tutaj to. Załóżmy maskę, może coś się zmieniło. Miejmy nadzieję, że w tym wencie nic nie było, ale raczej nie. Słyszysz to?
No słyszę, słyszę.
Ale głosy.
Nie.
A i tutaj chyba mogliśmy blaster odebrać? Z tego co pamiętam?
To był głos Frediego?
Nie wiem. Ej, może to był głos Frediego. Bez kitu, dobrze mówisz.
Taki podobny.
No. Ciutio, kuskio. Że tak powiem. Bo przecież Freddy w pewnym endingu tutaj umierał, nie? A, ten debil się tu pojawił. Niepotrzebnie zresztą. A, nawet tutaj nie idzie, patrzcie. Ty. A, dobra, jednak idzie. Dobra, wykrakałem. Proszę tam zostać.
O, słyszysz?
No.
Freddy biega.
A czy on mówił Gregory Go? Czy mi się wydawało? Gregory, Gregory Go?
Nie wiem, później zobaczysz, jak graliśmy tą
O właśnie, zielona flaga. Właśnie o tym mówiłem, nie? Że w to żeśmy tutaj grali. Ja muszę popatrzeć tutaj. O, no kurde, idealnie na prezent. A właśnie chciałem powiedzieć, czy tutaj prezentów nie trzeba sprawdzić.
Widziałam, że te prezenty są ważne niby.
Właśnie, ktoś, jestem po wrzuceniu pierwszego odcinka i ktoś napisał w komentarzu z was, że ważne są właśnie te prezenty, normalne prezenty, gierki chyba i co jeszcze było?
Pamiętam. A mogę sprawdzić.
I coś jeszcze było. A ja się zbugowałem ogólnie, nie mogę stąd wyjść. To Zuzia, weź sprawdź, jesteś moim pomocnikiem. Aha. Po prostu tak się zablokowałem. Ty, no ale czemu oni tutaj są poniszczeni? To jest dobre pytanie. I mamy portal. Więc przejdźmy przez niego i zostaliśmy telepierdnięci, jakby to juniorski powiedział. Na gdzieś, gdzie już tam już nie możemy wrócić, jak widać.
To jest ewidentnie Freddy.
Bo... Dobra, te robociki z napisem With Floor.
A, i robociki, właśnie. No i to wszystko, nie?
No to wszystko. A jak jesteś na kamerach, to oddalaj na maksa i klikaj na kamerę z kreskami w środku.
To nie wiem, o co chodzi, ale może kiedyś się dowiemy. Dobra, tu mamy pierwszy kabelek, gdzieś idzie. Mam nadzieję, że ten typ się tu nie pojawi, ten byt. A, i nie może maski ściągnąć. To niedobrze. No, właśnie o tym mówię.
O, już blisko.
Że nie możemy maski ściągnąć, to jest najgorsze. Czekaj.
Usłyszałeś?
Ta, no Superstar, czyli tak jak Freddy mówił na Grzegorza, hehe.
To super. Jesteś moim super.
Jesteś moją supergwiazdą.
No.
Ogólnie problem jest taki, że on tu idzie.
Ja zawsze mówiłam, że jesteś moim super bohaterem.
Yeah, on tu idzie, a ja nie zlokalizowałem nadal zbytnio, gdzie są te do deaktywacji.
No możesz. Nie możesz zostać.
No nie mogę. Już gadałem. Ale tu chyba chodzi o to, że mamy się z nim wymijać. No ale to jest niesprawiedliwe, bo on kurde przez ściany sobie przyłazi, nie? A ja się wdupiłem właśnie.
To Linka do mnie idź. Nie masz teraz pięć.
Jedno, no gdzie to jest do deaktywacji chociaż coś? Ej, bo obeszłem to dookoła. Nic tu nie ma. Znajdź vent? Find the vent? Dobrze słyszałem?
No, coś takiego to.
Coś tego typu, nie?
Ten, bo to nie widzę jakiego.
Ej, no gdzie ja mam iść? Czy mi się znowu coś zbugowało?
A więc mówiłem ci wejść w to. To jest
No maski nie ściągnę. Muzyka jest coraz głośniejsza, jakby mnie coś zaraz miał zabić.
Weź, a ty go kierunek
Czekaj, chodźmy za kablem. On idzie... Czy tu ktoś łazi? Oprócz mnie. Ja nie wiem, co mam tu zrobić.
Idź po te kablach jakby.
Kabel idzie tam. Aha, to gówno mnie zabiło, dobra. Czyli nie możemy być chyba tutaj zbyt długo po prostu. Dobra, zrespił nas ponownie tutaj. I teraz tak, lećmy od razu tędy, powiedzmy, pójdziemy. I no i tam już w sumie zgubimy trop. Tu mamy kolejny. No i co? Tutaj nic nie ma do deaktywacji. O, o, o! A, dobra, tutaj mamy. Mamy pierwszą rzecz. Nie wiem, no po prostu czasami tego nie widać.
1 na ile?
Ile musisz A.
Na dwie. Ta. I tutaj to wygląda. No i tu mamy drugą rzecz, no przecież wcześniej na to najeżdżałem kamerą i nic nie chciało, no. Sami widzieliście.
Nie było
Nic nie pokazywało. No nie, on się już pojawił. Ale Lipson. A ja muszę się to deaktywować teraz. Mam nadzieję, że on nic nie zrobi. No! Deaktywuj.
Nie.
Tak, tak.
Nie.
To jak to zrobić?
Na dołem, nie, nie, dobrze miałeś. Dobrze miałeś, no teraz tak, tak jak miałeś, tak jak miałeś. Weź prosto to. Nie, weź to prosto. Patrz, tak. No, teraz ten, tak. Nie.
Jak?
Aha, bo przez tę czarną kulę. To nie wiem.
Czekaj, to na pewno... To musi iść...
A ja wiem już.
No to gadaj.
No, miałeś dobrze, że te pioruny tak, ta gwiazdka dołem i potem te pioruny tak.
To musi iść tutaj. A, dobra, mam już, wiem już jak.
No.
Tak i tak. Dobra, bo on tu jest strasznie blisko. Okej, udało się.
Widziałeś?
No.
Kurwa.
Na farcie się udało, on już był blisko mnie, ale to tak chyba miało wyglądać.
No.
Freddy?
Freddy? Are you okay?
A my to
Co jest? Czyli oni go rozpieprzyli?
Ale nie, Max.
Gdzie ja mam uciekać? Zuzia, sorry, ja cię nie słyszę, gra jest za głośno. A nie mogę maski zakładać. Czemu? Ale to po prostu bo co? Bo jego łba nie ma? Jeny Gregory, pomóż mi. Gdzie ty jesteś, jak ciebie potrzeba? No czemu nie mogę? Co jest? Mnie tu zatrzymuje w pewnych momentach. Ja pierdzielę, dobra, ej, to mnie stresuje akurat. O, zatrzymał się gdzieś. Już za mną nie biegnie.
Max, to nie jest Freddy.
Co? To nie jest Freddy?
Nie.
Dobra, nie spoileruj.
There's the inhibitor!
No w sumie widać, że to nie Freddy, jakby taki dziwny. Czemu nie mogę? O, mogę, mogę, mogę. Ej, aha, no to nie jest Freddy, bo on znika przecież. W tej masce.
Chciałam się powiedzieć,
What the heck? Dobra, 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 ja włączam maskę. Nie interesuje mnie to. Chyba że tutaj będzie jakiś prezencik.
I nie
Tu co właśnie, prezent. Czekaj, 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 czekaj. To on nas raczej nie dorwie.
Comics page 6, czyli ja tyle prezentów ominąłem? Czy ktoś sobie jaja robi? Serio? Ej, on tu wejdzie? No nie pierdziel. Chyba nie, co?
Nie wiem. Nie. Nie wejdzie.
A on ma jakiś prezent.
No chciałam ci powiedzieć.
A jak to wziąć?
No po prostu musisz do niego teraz podejść.
Teraz?
Teraz, no. Chyba. No, podejdź. No podejdź.
Na pewno?
No tak, a jak się złapie, to co, trudno. No tak nie możesz. No musisz teraz.
Na pewno?
No tak, przecież on by tak nie stał bez sensu.
No zajebiście, no faktycznie.
Patrz, a nie, nie, to samo.
To nie pyknie. Nie, jeszcze ty? Co on tu robi?
Nie wiem, biegnie.
Nie ma co robić.
A jak ten
Dobra, bo oni i tak nas w masce widzą, więc nie ma sensu. Tej bez maski. Znaczy bez maski, z maską nie ma sensu. Ale on jest strasznie wolny, bo normalnie już powinien nas tutaj złapać. On nas będzie dalej gonił? Nie, dobra. Uff, już myślałem, że będzie tu szedł. Dobra, tutaj nic nie ma.
Z tym prezentem? A może powinieneś go wziąć? Jakoś.
A nie wiem, w dupie z tym prezentem. Słuchajcie, bo dostaliśmy...
One są ważne chyba.
Mucha mi tu lata. Freddy is George favorite. Comics page 6. I tutaj mamy This look like Gregory drew them. Czyli to wygląda jak Gregory, nie wiem, uciekający przed sobą samym? W sumie tak to trochę wygląda. No ale to chyba dużo prezentów żem ominął, no bo tu mamy pierwszą i mamy nagle szóstą.
Ja nie wiem.
No trudno. Jak coś nie pyknie, to po prostu przejdzie się jeszcze raz tego FNAFa i wszystko się pozbiera. Ale to już za pomocą tutaj, wiadomo, pomocy internetu. Bo internet jest potężną bronią.
Kto to mówi?
No właśnie, George.
George chyba, nie?
<laughs> Gregor, jaki George?
<laughs> Grzegorz.
Była taki serial Małpka George. <laughs> A nie...
Grzegorz. No bo ty powiedziałeś George i ja potem też powtarzałam.
Gregory, cicho. Żaden George. George to ta bajka.
Freddy is supposed to be
Freddy, what are you doing here?
From this.
Właśnie Gregory nam coś gada jakby przez tą maskę, nie? Się próbuje z nami... Ej, a może... Bo to jest... Patrz.
Bo to jest tutaj ten, nie?
No.
Jakby, że Gregory'ego ktoś goni.
No.
Czyli może Gregory przez tą maskę mówi do nas jako ten dobry, jak ten normalny, a przez walkie-talkie gada jakiś zły. Jakieś dwie osobowości może przez Vanny.
Powiedziałabym ci coś, ale nie mogę, bo ci wszystko zaspoileruję.
No to nie możesz, to nie gadaj.
Ja wiem wszystko, Max.
Ciekawe, a ciekawe co z Freddym.
Ale Max, ja wszystko wiem.
Ja wiem, że ty wiesz. Ty w ogóle to są tekstury, wytyfy.
Dlatego ja... Wiesz, że mnie już nic nie zdziwi, nie?
Serio?
No nie.
No właśnie, tak sobie myślałem, bo jak nie widziałem żadnej reakcji z twojej strony, jak tego Freddy'ego zobaczyłem. Znaczy to nie był Freddy, o.
No nie, chyba nie.
Chyba.
Bynajmniej widziałam na TikToku, że to...
Dobra, cicho, cicho. Ty mi tam nie spoileruj z tego TikToka.
<laughs> Ja wszystko na TikToku widzę.
Dobrze, że ja tyle TikToka nie oglądam. To ja za dużo rzeczy nie wiem.
Oglądasz, ale masz co innego w DC.
No, niech będzie.
Cassie, can you hear me?
Cassie, słyszysz mnie?
I finally have a clear signal.
Mam w końcu czysty sygnał.
Gregory, I shut down all the security nodes. I'm in the Roxy Party Garage.
Zamknąłem wszystkie
Am I close?
Prezent.
te kody.
Prezent.
Almost.
Jestem w garażu.
There's still one node left that's keeping the underground sealed. Where? Roxy's the final node. You need to deactivate her.
Nie bierzesz tego prezentu?
But... Deactivate her and save me. Save me, Cassie, please. It's so dark down here.
Dobra, to na pewno nie jest Gregory, no bez przesady, ty. Ona mówi, żeby...
A to nie jest prezent, dobra, myślę, że jest prezent.
Mi się wydaje, że to jest Vanny, nie? Bo on specjalnie mówi, żebyśmy deaktywowali wszystkie kody, bo go nie uratujemy, coś tam, coś tam. Albo to jest ten Wither Freddy, czy wiesz, ten na tych kablach.
Czemu niby on? Znaczy wiesz, ja nic nie wiem, nie?
No nie wiem. No tak mi się wydaje, no bo przecież z nim żeśmy... Znaczy on był pokazany w końcowej cutscence razem ze Springtrapem.
Czekaj, ja mogę coś zobaczyć tylko na TikToku, zaraz ci powiem. Nie powiem ci nic, ale jestem z ciekawości.
Dobra, dobra, luzik, arbuzik. Tam nie można przejść. Jesteśmy w tych garażach u Roxy, nie? Ogólnie rzecz biorąc. A ja wam tam w ogóle zapomniałem przetłumaczyć tego tam, co Gregory do nas gadał. Do Cassie czy Cassie? Ale to już nieważne. Najwyżej wam napisy wstawię po polsku i tyle w temacie. Mamy rozwalone drogi. Dobra, czekajcie, czy prezencik tu gdzieś jest?
Lisowski już przyszedł cały do FNAF-a?
Jo, już chyba zakończenia nawet nagrał, z tego co mi powiadomienia przyszły. Dobra, tu jest prezencik. Może będzie od razu jakiś normalny. Pies mi się drze za oknem. Mam nadzieję, że tego nie słychać. Będę musiał, nie wiem, to jakoś wyciszać. No skoro tam był... Czekaj, bo ja tak zdejmuję i włączam tą maskę, a ta gra jest podatna na wywalania do pulpitu, kurde, do crashowania się. Przez takie rzeczy. Muszę zbastować trochę z tym.
On nagrał ukryte zakończenie Bonnie.
No to jakieś coś tam jest, no.
Dobra. Tu może być Roxy. Bo to w końcu jednak jej teren. No ale ostatnio nam nic nie zrobiła, więc teraz, gdy po prostu chyba do niej będziemy mówić, to raczej nadal nam nic nie zrobi.
O nie, o nie.
I długo już tych robocików nie było.
Ja wiem, co tu jest.
Cicho siedź. Nie, słuchaj, ja z nią nie będę nagrywał, bo ona mi tutaj robi, że coś tu zaraz się odpieprzy. Okej, coś tam słychać? Jakby ktoś się... O kurde, ty!
No. Ja o tym wiedziałam, już dawno temu.
Co jest grane? Jaka muzyczka!
No. A załóż maskę, będzie lepszy ten.
Roxy.
Nie.
Cassie.
Będzie lepszy ten, bo będziesz jakiś cień.
Cassie.
Roxy, Cassie, Cassie.
Welcome back, Cassie.
You remember me?
Witaj ponownie, Cassie. Pamiętasz mnie?
Your special day.
Twój specjalny dzień.
I remember.
Pamiętam.
Your special day.
Twój specjalny dzień.
Do you still like carrot cake?
Dalej, lubisz truskawkowe ciasto?
It has been some time since I saw you last.
Czekaj.
If I remember correctly, it is on the 11th. I remember because you are number one.
11 lat. Pamiętam, bo jesteś numerem 1.
Twice.
2.
Have you booked your party? I'm sure your friends will show up this time.
Pamiętasz? Pamiętam, że twoi przyjaciele teraz przyjdą, znaczy mam nadzieję. O co chodzi? Hold up?
No
Ej, bo ona jakby widzi nas, nie?
musisz się wyłączyć teraz.
Ale ona jakby nas widzi, nie?
No. Chyba, nie wiem. No wyłącz ją.
Nie chcę jej wyłączać.
Ale to jest dla niej dobre akurat.
Ja chcę stąd odejść. Może nie, dobra, bo... Ty, ale Roxy lepsza niż Freddy teraz się wydaje.
Cassie?
Cassie, co ty robisz?
What are you doing?
A my niszczymy kod!
Co zrobię? Dobra, tak też mogę być. Nie wiem.
Czekaj, chcę jak najdłużej.
Tak. Teraz tak, tak. I do przodu.
Czekaj, źle. Tak.
No co ty robisz?
Ej, no nie chcę tego robić, po prostu nie chcę, no.
No jedź teraz z... Nie, co źle robisz.
No właśnie, jak to zrobić?
Daj, ja ci mogę?
No, zrób. Ale nie, bo... Dobra.
No to daj myszkę tutaj. Ja ci pomogę.
Nie, dobra, nie będę pajacował.
No to tak na dół, potem w bok, do góry.
No.
Mucha mi tu lata. Potem w bok, do przodu, potem tak i potem po prostu jest tak. No tak.
Nie wiem.
Wywalone. Ej, nie chcę tego robić, no kurde, nie będę płakał, ale... Security note bro.
So sorry.
I love carrot.
Bardzo przepraszam.
Happy birthday, Cassie.
Kocham ciasto truskawkowe.
I'm sorry.
Wszystkiego najlepszego, Cassie.
Mogę ci wytłumaczyć, o co chodzi?
Roxy!
Mogę ci wytłumaczyć, o co chodzi z tymi urodzinami?
Znaczy, no ja się domyślam, ona tu po prostu miała kiedyś urodziny.
No.
I tylko pewnie Gregory przyszedł na nie, ta?
Nie wiem. Ale ona chyba Nikt nie przyszedł na jej urodziny i...
No bo tam były jakieś banery wcześniej. No powiedziała to przed chwilą, no.
No tak, i Roxy wtedy stała się jej najlepszą przyjaciółką i w ogóle.
Co ty dajesz?
No.
Jakie zajebiste! Słuchajcie, no ja się tym FNAF-em jaram, jak dobrze, że to wyszło.
Ale super.
Cio? Move it.
Kobiecy głos mi się podoba. To nie jest tej?
Roxy.
No. Ale czemu? Przecież ona...
Kurde, do dupy, że miałem maskę założoną.
Czemu?
No bo nie widziałem tych. Tu nie mogę maski zakładać, ja tam nie idę. Dobra, słuchajcie, to było na tyle. <laughs> Nie, dobra, mi się wydaje, że dążymy ogólnie do zakończenia. Bardzo dobrze. To był ostatni kod zabezpieczający. Jeżeli chcesz zlokalizować twojego przyjaciela, musisz użyć sygnał radia, nie? Który pochodzi z jakby z podziemi, spod tego racer całego. Uwaga! Wychodzisz teraz ze strefy Vanny Network. Możemy się wrócić? Nie możemy, ale jest save'ik. Tyle dobrego. Dobra, słuchajcie, ciśniemy na dół, nie ma co. Już trudno dzisiaj. Raczej. Ale pamiętam jako Gregory przecież tam jest winda na dół.
Ej.
Pamiętam jak Gregory razem z Freddym tutaj żeśmy szli.
No.
Freddy tutaj rozwalaliśmy to przejście chyba.
Też pamiętam.
Jeny Cassie płacze. Czy Cassie. Ludzie. Co tu się podziało? Ale tu jest bardziej wyczyszczone, nie?
No, też tak.
Mi się tak
A to nie gonił nas ten...
Nie, tutaj nikt nas nie gonił. Tutaj szliśmy do tej windy.
No, ten na dół tej...
Na dół. Ej, ja mam nadzieję, że nie będę musiał znowu z nikim walczyć. I winda się otwiera. Ej, ja mogę wypaść? Nie. I winda się otwiera, słuchajcie. To co? Kończymy odcinek?
Nie wiem.
Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli nie, to zapraszam do moich filmów. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Ja się z wami żegnam. Wiem, jestem hamem. Na razie, cześć, siemanko. Yo.